Siema, siema, z to w kolejnym odcinku z Roblox razem Super Hero Tycoon z Karo, siema! Super bohaterko, chodź, jesteśmy dzisiaj Batmanami z tego co widzę, bo wszyscy już zaklepali coś, a my mamy Batmana.
Siemanko! O tak. Tak? O kurde, dobra, to będziemy Batmanami.
Włazimy tu, chodź, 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 chodź.
Ja będę Batwomanką. <laughs>
Batwomanko, będziesz? Dawaj, dawaj, dawaj.
Siup.
Hyc.
Co tutaj się...
A jesteś ze mną? Jesteś!
No.
Ło! Ej, ale szczerze, ten tryb trochę laguje. <laughs> Czy się zbiera kasę, patrz, zbierasz kasę.
<laughs> No. A.
Eee, a ty czemu ja nie mogę zbierać dzisiaj kasy? Co?
O co?
<laughs>
<laughs> Ale my jesteśmy głupolki.
Ej, czemu nie mogę? Czemu nie mogę kasy zbierać? Czemu ja nie mam? Zobacz, ty jesteś... Ktoś inny cię wziął! Jakiś Aguruso, co jest?
Jak to?
No jakim cudem? Nie!
Jak mnie wziął? Co jest granko?
No teraz ty jesteś z nim w teamie, ja muszę wziąć kogoś innego, o nie!
Rozdzielonko?
No, ja będę, ja będę Spider-Man.
O.
<gasps> Ja pitole, ale ja, ja nie wiedziałem, że tak można, że nas rozdzieli. Dobra, to ja będę Spider-Man.
No to Batman i Spider-Man, dobra.
Okej. Dobra, to Batman i Spider-Man, słuchaj. Zobaczmy, o co chodzi, bo wiem, że tutaj można te... Mm, zrobić superbohaterów, tylko że ja totalnie... Nie wiem, grałaś kiedyś albo oglądałaś?
Nie, nigdy w żyćka.
Ja byłem fanem jakichś gier yy, z Batmanem. Ja strasznie lubiłem. Dobra, ej, ja już mam kolejny dropper, ja już tyle kasy robię, że to jest powalone.
O kurcze.
Da, trzysta siedemdziesiąt pięć, a tutaj jakieś ściany można kupować, a tutaj...
Tiriri.
Nie, nie mogę na dwóch stacjach robić, na szkoda. Strasznie ta gra troszeczkę tak...
Ale dziwne.
Tak ścina, co nie? Tak wkurza, wkurza tym ścinaniem. Tak, kolejny dropper robię. Kolejny, kurde, jak to zapierdziela teraz. Oje.
To ty jesteś kozak, ja to jestem jakaś nieumiejętna.
Czekaj, bo ja muszę zobaczyć, bo jestem w teamie Spidermana. Czy ja będę mógł zrobić Spidermana w końcu, albo będę Spidermanem? Jak to wygląda? Nie, jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Okej, dobra, mam kasę na kolejny mega dropper. Za osiemset robuxów mogę dwa razy kasę pomnożyć. Nie, nie, dziękuję.
<laughs> To jest trochę kosztowne, bym powiedziała.
<laughs> A. O! Coś kupiłem. <gasps> Tak, ja tworzę Batmana. Ej, Boże, Batmana, Spidermana. Ty tworzysz Batmana. Ty tam z ziomkiem, ja sam. Widzisz, jak to jest.
No ja nie wiem, jak to jest właśnie, bo tego ziomka tu nie ma w ogóle.
No jesteś z jakimś Agurso.
<laughs> Ale gdzie on jest? Co on robi? Nie mam pojętki. Ty już tu chodzi Batman! Ty, Batman chodzi.
Co? A rzeczywiście, czyli ja będę Spidermanem w takim razie.
Siema, Batmanie.
Kurde, ale fajne są te tajkuny. Pierwszy raz gram w Tycoon, w ogóle powiedzcie, czy chcecie więcej tajkunów. Ja, ja lubię tajkuny. Są takie chillujące.
A to ciekawe, czy właśnie, czy, czy ludzie lubią tajkuny.
Czy ludzie by chcieli, tak. Tajkuny są super, bo są z różnych tematów. Ja na przykład teraz miałem ochotę na taki tajkun, a możemy nagrać jeszcze inny tajkun. No jak kto woli, co nie? Jak kto woli. Każdego zadowoli. E, dobra. <gasps> Co?
Ło, dobra, coś, coś mam, coś mam, coś mam już. Ju, już coś pierwszego mam.
Co?
Ty, mam tylko sprężynkę zapierdzielam.
Co? Ale jak ty to kupujesz?
Dobra, kupmy ścianę. A, teraz mnie nie stać. Mogę kupić kasę, nie, dziękuję. Nie chcę za Robuxy kasy. To jakaś babka z młotkiem przyszła! Zostaw moje sprężyny, babo z młotkiem. Kupmy drugą ścianę. Ty, jak ja się tutaj buduję pomału. Pomału do celu, słuchaj. Pomału do celu.
Kurczę, ty już jesteś kozak, ja tu nie wiem... Eee, tam.
Jak kozak, jak ja dopiero zaczynam. A, security to już może sobie kupię.
O tak, tu, o kurde.
Nie, czekaj. Ile to kosztuje? trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. Dobra, muszę to kupić. trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. Dobra, jeszcze chwilę muszę pozbierać. A jak tam u ciebie? Przejdę się do ciebie, zobaczę.
No tu mam Batmanowy taki ten tegesik.
O kurde, Felek, ty masz tam taki ten, tegesik właśnie.
<laughs> Taki tegesik.
Tegesik. Dobra, ja mam trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć. Brakuje mi niedużo. Dobra, już dozbierajmy. O Jezu, jak tą grę czasami ścina, to to jest po prostu porażka.
Kurde. To nic, kiedy płyną łzy, słuchaj.
<laughs>
<laughs> Jak, jakoś to, jakoś damy rady.
To właśnie smutek trochę, smutek trochę jak płyną.
Ty, ale wy chyba jesteście dalej ode mnie, w sensie, bo ja jestem tu sama w tym...
Jak wy, jak ja jestem sam.
A to, no to ty jesteś, no. Bo ja tutaj niby mam tego typka, a on nie wiem, co on robi.
No nie, najgorzej, bo tutaj nie mogę nic zrobić pełnego kompletu, bo tak jakby tutaj jestem sam i przez to nikt nie robi z drugiej strony rzeczy. O. No kurde, jeszcze mi nie stać na to. Dobra, już mnie stać. Myk. Jeszcze czwarty wall jest. O kurde, ile kosztuje? cztery tysiące kasy, ja pierdzielę.
Mój kompan ci... Powiem ci, że mój kompan po prostu, on ma kasę w ciul i na nic nie wydaje, w sensie nie pomaga mi. No to nie wiem, po co mu tyle kas wsiory.
Siemano.
Co to za sprężyna? Skąd ty to ukradłeś, panie?
No ty też masz taką rzecz swoją. <gasps> Ukradłem ci!
Ja mam... Co?
Dobra, uciekamy, ja jestem Batmanem jednak.
O to... O ty... A tu! Batman Woman!
<laughs> Zostaw mnie, ja szybszy jestem. Ale ja mam security doors.
No co za...
Ale pokazać coś? Gdybym grał z kimś, to by one działały, bo możesz sobie wejść tędy.
No faktycznie. <laughs>
<laughs> No niestety, no kurde.
Ej, mogę wypróbować na tobie?
Co, chcesz we mnie strzelić?
No.
Ej, jak ja już prawie wszystko kupiłem, weź mnie strzel. No. O! W...
Ojej, przepraszam. <laughs>
O ty cholera, o ty cholera.
O nie, o nie.
A, za tutaj.
Uciekam stąd. <laughs> No co?
A nic. <laughs> Da, drugie piętro mogę kupić w ogóle już, tylko muszę kasę uzbierać. Jak tam u ciebie? No tryharduj tam! Bo ja zaraz będę miał pewnie jakieś lepsze rzeczy, może zaraz będę miał całe ubranko.
No ja try hard, try hard. <laughs> O nie.
No.
Kurczę, czekaj, co by tutaj zrobić? Tu mam, ile ja mam kaski?
No, ukradł mi sprężynę, no chyba się w nos pocałuj, ziomek.
<laughs> Przyszedł ziomek, sobie wziął sprężynę, teraz ja nie mogę wziąć. Dobra, już mam.
O nie! Ale ci zepsuł.
Dobra, kupuję drugie piętro. Myk. I co tutaj? Hero Spawner! Dobra, ja muszę to zdobyć, nie!
Mm, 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 mm.
To jest mój goal, to jest mój goal w tym odcinku, żeby mieć Hero Spawner. W ogóle, co mogę tutaj kupić za Robuxy? dziesięć tysięcy kasy za siedemdziesiąt pięć Robuxów?
Ajajaj, ajajaj.
Yy, kupiłem.
Ja zaraz będę kupować drugie piętro.
Ale ja kupiłem kasę.
Jaką kasę? Za, co za robuxy?
<laughs> Co? <laughs> Bo musiałem mieć Hero Spawner.
Ale ty jesteś oszukista.
Dobra! Jest! Pierwszy Spider-Man leci! No i jaki oszukista, po prostu... No wiesz, <laughs> zainwestowałem.
No i potem znowu trzeba będzie. Zainwestowałeś w czyjeś robuxy, widzę, no to.
Jak czyjeś, to moje są. <laughs>
<laughs> O, ja mam drugie piętro.
Dobra, ja też mam drugie piętro właśnie, ja już sobie Hero Spawner kupiłem, teraz tego ulepszyć.
Dobra.
<laughs> Dobra, razy dwa to jest co?
Mm, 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 mm.
osiemset Robuxów, o kurde. Hilt Upgrader. A, to one się będą biły! <gasps> Ale to jest O P! Dobra, spustujmy im. Jeszcze speed zaraz kupimy, ale najpierw kupmy to, tego Sentry, co jest na dworze. A nie, to jest za sześćset Robuxów. Ho, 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 wszystko za Robuxy by chcieli.
No, fajne robuxy.
Nie, ale moja już armia się tutaj tworzy, a twoja co tam? Już lecą Batmany?
No co jak... No to ten gościu chyba właśnie on ma całą tą z Batmanami.
Spidey Knife? <gasps> O kurde, ja mam nóż! Ale idę nawalić tego ziomka, co mi tu łazi.
<laughs> O, taki agresor będziesz?
Chodź tu, Ag Agurso, chodź tu, Agurso. A, schował się, no co dzieciak. <laughs> Co się boisz?
Jezu, ej, powiem ci, że fajne to jest. Fajnie mi się tutaj...
No fajne, wciągające, co nie?
No, że to trzeba upgrade'ować.
Mega fajne są. Nie no, jak chcecie więcej tajkunów, to mówcie, bo to na pewno będzie grane w takim razie, bo tajkuny są mega spoko. Na streamkach też można byłoby odpalić jakiegoś tajkuna.
O, na przykład, no.
O, na przykład, o, na przykład. Dobra. A jeszcze atak upgrader za dziesięć tysięcy i chyba skończę i będę mógł trzecie piętro kupować.
O.
Ja pierdzielę, jak to leci. Jak to leci, jak to leci, słuchaj, Karolina.
Mm.
Dobra, jeszcze trochę pozbieram. Zobaczcie, co jeszcze mam. cztery tysiące siedemset kasy. Ty masz osiem koła, bogaczku.
No i tu zabrałam sobie bogulkę, idę to wydać teraz.
Bogulka. Dobra, ja muszę dziesięć, dziesięć koła, atak, atak upgrade i po prostu jestem wtedy mistrzem. Tam jakieś Hulki biegają, Antmany. A i tak najlepszy jest ten. <gasps> Tutaj jest ten dziad.
Jejcia.
Ać to. No nie mogę go, czemu nie mogę go trafić? Co jest?
O, a to jest mój dziad! Co ty wziął mojego dziada klepiesz? No co? <laughs> Wydało się wszystko, wydało się.
Ech. No nieprawda.
Ech.
<laughs> Nieprawda, po prostu wiesz.
Mogę mu zabrać? O, nie mogę mu zabrać pieniążka. Kurde.
Dobra, atak upgrader, wszystko już mam, już jestem turbo kozakiem, moje te Spidermany to już są turbo kozaki, naprawdę. A mogę ich tutaj rozwalać? Mogę!
Ja Antmana rozwaliłem, Ironmana. Ja tutaj mogę ich klepać. W ogóle można ich klepać cały czas i to się kasa farmi. O kurde, nie wiedziałem.
O kurde, ej, dobra, też idę.
Znaczy, farmi się kasa, tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt bym powiedział, że się farmi kasa. Ale no coś tam, coś tam robię. Trochę ich wkurzam. O! Kasa wyleciała. No nie! Ty cholero!
To ja?
Ty cholirna Batmanko, no!
No ja <laughs> nie chciałam.
Co mnie oszukała, to ja nawet nie wiem. No idę tutaj zobaczyć tylko, no Mati, nic ci nie zrobię. No to mamy. No to mamy. Ile ten osiem tysięcy za ścianę? Co? To najdroższa ściana, jaką w życiu kupowałem.
Ja nie umiem tym bić. Co się dzieje z tym?
Dobra, dawaj, ostateczny pojedynek. Dawaj. Idę do ciebie.
Co? Gdzie ty jesteś?
O, od mojej strony, no. Co ty robisz?
A, dobra, tu jesteś.
Czekaj, nie wziąłem miecza.
Ej, cześć.
Nie, nie. <laughs>
Jakiego miecza? Co ty gadasz do mnie?
Aaaa!
Jezu, ludzie, dajcie mi coś. Ja nic nie mam. Dobra, idę z moim typem.
No jak to nic nie masz? Ja już idę do ciebie się lać. Ostateczny pojedynek, daj, Karolina.
Dobra, ja mam...
Nie!
Drużyna Batmana.
Wygrał Batman, wygrał Batman. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, pamiętajcie o tam, dajcie wiele dzieje, pa pa!
Pa, pa!